sześćdziesiąt lat po napisaniu listu biskupów nie, polskich do niemieckich, znanych ze słów wybaczamy i prosimy o wybaczenie, chcieliśmy wraz z parafią i ze wspólnotą studentów w Frankfurcie nad Odrą zorganizować tutaj cykl spotkań upamiętniających tamto wydarzenie. sześćdziesiąt lat i to miejsce to jest taki no, trochę symbol, ponieważ sześćdziesiąt lat temu było to miejsce całkowicie pozamykane, ludzie żyli ze sobą w pewnej wrogości i ten pierwszy krok biskupów doprowadził do takiego czasu i do takiego miejsca, w którym my dzisiaj żyjemy, gdzie most na Odrze nas łączy, gdzie jest ten rzeczywiście no, centrum Zjednoczonej Europy. Tutaj właśnie się wypełnia to, co biskupi sześćdziesiąt lat temu pragnęli. Oprócz mszy świętej był też koncert. Rzeczywiście przed nami jeszcze mnóstwo różnych innych wydarzeń i kulturalnych, i też liturgicznych. Na przykład jutro będziemy wspólnie czytać ten list, będziemy go sobie razem interpretować. Są też warsztaty prowadzone przez Instytut Pileckiego dla młodzieży. Będzie też Wieczór Światła, gdzie z parafii we Frankfurcie nad Odrą przejdziemy ze świecami do parafii Matki Bożej w Słubicach w takiej procesji świadectwa. W końcu będzie bardzo fajne wydarzenie, mecz ośmiu drużyn niemieckich i polskich. Cóż może bardziej pokazać jedność, jak właśnie rozgrywki sportowe. Wiele rzeczy mam, mam nadzieję, że się tutaj rozwiną. Przede wszystkim współpraca polsko-niemiecka, rozumienie tego, że w tej współpracy Kościół nie tylko sześćdziesiąt lat temu, ale i dzisiaj odgrywa niezwykle potrzebną, ważną rolę, gdzie też właśnie wiara, nauczanie Kościoła, to wszystko może nadal dzisiaj służyć pojednaniu, przebaczeniu, współpracy.